Nazywam się Rafał Jaracz, mam trzydzieści dziewięć lat. W szpitalu tutaj jestem od dwudziestego piątego września tamtego roku. Cztery lata temu bardzo źle się poczułem. No i wyszło, że jest niewydolność serca. No i prawdopodobnie jest to po zapaleniu mięśnia sercowego. Pochodzenie tego może, się, może, może być po przybytym jakimś, e, jakiejś infekcji przebytej, niewyleczonej grypie. I to serce no, niszczy się. Także na końcu, no tak się dowiedziałem u kardiologa, na końcu i tak mnie czeka przeszczep. Kardiochirurdzy, profesorowie zadecydowali, że będę miał wszczepioną tą komorę e, wspomagającą, żeby móc po prostu dożyć tego przeszczepu. Jedyne co, no to jestem połączony tymi kablami i drenami, które tutaj podają media, sprężone powietrze i, i próżnię, i prąd. Dzięki temu teraz w takiej formie czekam. No i będę czekał do skutku, aż będzie serce.
To było pół roku temu. Pan Rafał nadal jest w szpitalu i oczekuje na przeszczep serca. Będziemy w związku z tym łączyli się z nim przez internet, ponieważ nie jego stan zdrowia nie pozwolił na przyjechanie do studia.
Panie Rafale, dzień dobry. Jak się pan czuje? Teraz.
Teraz czuję się dobrze. Teraz czuję się dobrze. Jestem przygotowany do przeszczepu. Tak to mogę powiedzieć.
Mhm, no ale wróćmy do tego momentu, w którym no, nie czuł pan się najlepiej. Do pana choroby. Jak to się zaczęło, proszę powiedzieć?
No ja przyjechałem do Śląskiego Centrum Chorób Serca, przewieziony karetką ze szpitala, gdzie mieszkam w Jeleniej Górze, w stanie, można powiedzieć, agonalnym. Umierałem. No i tutaj dzięki wszczepieniu mi sztucznej komory serca yy, uratowano mnie. No i dzięki tej sztucznej komorze serca yy, oczekuję teraz na serce, na przeszczep w dobrej kondycji fizycznej.
A co się stało, co doprowadziło do tego, że pana serce przestało pracować?
Strasznie, straszna, strasznie spadła mi kondycja. Nie wiedziałem, co się dzieje. Miałem duże zadyszki, zaczęły mi puchnąć stopy. No i po zgłoszeniu się do wizyty, na wizytę do lekarza rodzinnego, później do kardiologa, do kardiologa wyszło, że już jestem chory na niewydolność serca, kardiomiopatię rozstrzeniową, która powstała wcześniej, prawdopodobnie po bezobjawowym przejściu zapalenia mięśnia sercowego.
Panie Rafale, my słyszymy w tle taki dźwięk, tak jakby cykał zegar. Co to jest?
To jest właśnie moja sztuczna komora serca, którą mam wszczepioną w serce. To jest produkcji tutaj naszej fundacji, pomysł pana profesora Religi.
Czy moglibyśmy zobaczyć to urządzenie? Czy to jest jakiś problem, żeby pan się nam pokazał?
Jest to możliwe. To wygląda w ten sposób. To jest komora pneumatyczna serca. No tutaj jak widać czerwona to jest moja krew. Normalnie poprzez otwarcie klatki piersiowej miałem wszczepienie tych dwóch rurek. Jedna wychodzi z lewej komory serca, poprzez komorę i wchodzi do aorty. I równolegle pracuję z moim niewydolnym sercem. No ale dzięki temu jestem tutaj i rozmawiam z Państwem. I już jestem tak yy, trzynaście miesięcy.
Panie Rafale, wiadomo, jak długo pan jeszcze będzie czekał na zdrowe serce?
No niestety serca nie rosną na drzewach.
To prawda.
Dlatego yy, to jest gdzieś tam opatrzność nad tym yy, czuwa. Yy, czekam. No jest problem w polskim dawstwie yy, i dlatego też tak długo czekam.
Panie Rafale, dziękujemy. Mam nadzieję, że doczeka się pan chwili, kiedy wejdzie lekarz i powie, mamy dla pana serce.
Bardzo dziękuję i proszę przekazać ten apel wszystkim osobom, które jeszcze do tej pory nie zdecydowały się, nie zadeklarowały się o oddaniu swoich organów, żeby tego, żeby się po prostu zdeklarowali.
Na naszym Facebooku znajdziecie Państwo bardzo ważną informację o tym, w jaki sposób możemy nasze narządy po naszej śmierci oddać komuś, a to na pewno uratuje mu życie.